Witajcie. Dzisiaj sobie zamontujemy halogen. O, taki mam halogen z czujnikiem. No i tutaj jest, jak widzicie, cała instrukcja. Właściwie instrukcja to jest jeszcze w kartoniku, ale jak podłączyć właśnie, zobaczcie. Niebieski to będzie, jak on tutaj jest, neutralny. Żółto to ten neutralny będzie. Kurczę, kamera mi tutaj nie łapie. To będzie neutralny, bo tu jest wpisane neutralny. Później tu jest żółto-zielony, to jest uziemienie. No i niebieski to będzie faza brązowy. I musimy to dokładnie podłączyć, bo halogen właśnie taki właśnie na diody, czy tam na LEDy, przepraszam. Na LEDy, no to musi być dokładnie podłączony, bo on wtedy może nie działać albo się przepalić. Także musimy go dobrze tutaj podłączyć. Ja tutaj wcześniej miałem podłączony halogen inny, tylko że mi się po prostu popsuł i go zareklamowałem. Ale że nie mieli takiego samego, no to musiałem go kupić inny po prostu i kupiłem teraz taki. Nie będę tutaj pokazywał marki, bo to nie o to chodzi. I tak pewnie będziecie później widzieć na filmie pewnie jaki tutaj jest tej firmy halogen, ale to mówię, to nie o to chodzi, bo to nie jest żadna reklama tutaj, tylko po prostu chcę wam pokazać, jak tutaj zamontować taki halogen. On tutaj ma ile? 10, no tu nawet widzicie, 10 W mocy. No także zamontujemy go sobie tutaj. Ja tutaj mam puszeczkę, już wcześniej mówię przygotowaną. Mam zrobione sobie tutaj te podłączenie takie na kostkę. No nie mam tutaj tego uziemiającego przewodu, chociaż tutaj mam bolec, bo będę go tutaj podłączał. Mam tutaj, o, jak widzicie, na wtyczkę zrobioną. Tutaj sobie wcześniej napisałem, gdzie neutralny, znaczy właściwie tak, a brązowy i niebieski. I zaraz jeszcze gdzieś tutaj miałem. No jesteśmy tutaj przy drodze, także blisko i to hałasują trochę, ale to nic. Mamy próbóweczkę, nie? I teraz zobaczcie. Sprawdzimy sobie, nie wiem, czy to będzie widać, kurczę. Czy się...
No. Tutaj nie ma fazy na niebieskim, a na brązowym się świeci żaróweczka. No nie widzicie, tu z boku musiał przełożyć. Poczekajcie, zaraz wam pokażę jeszcze. Może przełożę kamerę na bok. Dobra, mam nadzieję, że będzie to widać. Zobaczcie jeszcze raz. Tutaj wkładamy sobie próbnik. I się świeci, widzicie? Nie widzicie. Chwila, moment. Przybliżymy sobie może trochę nasz kadr. Zrobimy sobie to tak. I teraz jeszcze raz. Widać? Chyba widać. Zapala się? Nie widać. O. O, świeci się, widzicie? O. Czyli tu jest faza. Brązowy będzie faza. Niebieski jest bez fazy. Czyli brązowy. Tak, mieliśmy brązowy. Tutaj na kostce będzie jako plus, a niebieski jako minus. Czekajcie, zaraz przestawię znowu kamerę, żebyście widzieli, co ja robię. No to jeszcze raz. Tutaj, jak widzicie, brązowy był, czyli była faza, tak? I tutaj też do tego brązowego u góry musimy podłączyć, jak tu mamy? Zaraz wam pokażę, jak tu mieliśmy wpisane. Brązowy to był też fazowy przewód, tak? Czyli ten brązowy pójdzie tam do brązowego, niebieski pójdzie do niebieskiego, a żółty uziemienie. O, wepniemy tam po prostu w kostkę. Powinno to być zrobione, no ale ja tak sobie zrobiłem. O, zróbcie tak jak prawidłowo, jak powinno być. Czyli tutaj ten przewód, ten zróbcie też trzyżyłowy. No ja go powiedzmy użyłem taki od jakiegoś, nie wiem, czy wiertarki, czy szlifierki, ten przewód. No ale on tutaj mi wszystko ładnie działało, także te halogeny mają to do siebie, że są niewymienialne, także jak się spali taki halogen, to można go po prostu wyrzucić, bo on jest tutaj, on jest można powiedzieć, zespolony cały i nie idzie go tutaj rozkręcić, nawet jakby chcieć go naprawić, to niestety, ale trzeba wymienić takie całość. Także najlepsze są takie halogeny, żeby móc wziąć, wymienić tutaj żarówkę po prostu, nie? W środku. A tu jest po prostu na stałe i nie idzie tego w żaden sposób wymienić. One są z jednej strony fajne, ale z drugiej strony właśnie, jeżeli się coś stanie z takim halogenem, no to niestety, ale trzeba go wyrzucić i kupić nowy, chyba że jest jeszcze na gwarancji, to można go zareklamować. Dobra, ja teraz tak, muszę popuścić sobie tutaj te śrubki, No i przykręcę go tam. Mam już tutaj wcześniejsze śruby, także przykręcę go i będziemy go podłączać do tej naszej kosteczki. No najlepiej ten pałąk, po prostu ten co był, odkręcić go sobie z tych śrub i przymocować tam u góry, tam gdzie będziecie chcieli po prostu, na śruby czy na wkręty, czy jak to tam uważacie. No i później po prostu tutaj wkręcić z powrotem halogen i go przymocować. Także teraz zamontuję tam sobie ten pałączek do góry i będę dalej działał. Dobra, pałączek już mam przykręcony, jak widzicie. A jeszcze Wam pokażę tutaj z tyłu tej właśnie czujnika mamy tak, tutaj jest takie słoneczko i księżyc, czyli ustawiamy sobie, kiedy ma nasz halogen się załączać, w sensie jak będzie jeszcze jasno, czy już będzie ciemno, czyli jak tutaj na słoneczko będziemy robić, czyli to jest kwestia w sumie luksów ile, tak, bo tutaj mam nawet wpisane, nie wiem czy widzicie luks, czyli jakie jest natężenie światła, wtedy ma za zadanie ten czujnik załączyć halogen, nie? Czyli sobie ustawiamy, nie wiem, czy na środku, czy bardziej na księżyc, żeby jak już będzie ciemno. Tutaj następnie mamy czas, ten środkowy, czyli minus i plus. I też kręcimy, albo ma się długo palić, albo krótko. Czyli na minus krótko, a na plus długo będzie się palił ten nasz halogen. Czy tam świecił, świecił można powiedzieć. A tutaj jeszcze mamy sensor, czyli na co ma nasza czujka działać, w sensie, żeby się załączyła, żeby się nasz halogen załączył, czyli też mamy minus i plus. To można powiedzieć, jak list spadnie, będziemy mieli na plus, czyli bardzo mocny sensor i będzie on powiedzmy za każdym razem, kiedy na przykład listek spadnie albo nie wiem, ptak przeleci, no to on się załącza. A jeżeli chcemy, żeby na człowieka to zadziałało, no to powinniśmy to skręcić też na minus, ale też działa to na przykład na odległość, czyli na przedmiot, jaki on jest duży, i tak samo na odległość, tak? Im zmniejszymy, powiedzmy, ten sensor, to na minus, to będzie on na krótszą odległość działał i też raczej na mniejsze jakieś tam obiekty, znaczy na większe obiekty powiedzmy. A jak na plus, to dalej i będzie on bardziej czuły po prostu. A tak będzie mniej czuły. O. Na minus, o to tak można powiedzieć, że w trochę bardziej prostszy sposób wam powiem. Na minus będzie mniej czuły, a na plus będzie bardziej czuły. No i teraz co? Ja sobie przełożę ten przewodzik do mojej puszeczki i podłączę już tutaj kabelki, tak jak wam mówiłem, brązowy, brązowy do brązowego, niebieski do niebieskiego, na żółto, ten zielony czy tam żółto-niebieski powinniśmy podłączyć pod uziemienie, czyli minus, niebieski minus, brązowy plus, a to będzie uziemienie, tak? Oczywiście, jeżeli nie macie takiego wprawy, to lepiej czegoś takiego nie róbcie. Wiadomo, ja tutaj mam odłączony ten mój przewód, ale jeżeli macie to podłączone pod instalację, to pamiętajcie zawsze o wyłączeniu korków, tak, w domu, w skrzynce całej. No i sprawdźcie próbnikiem, czyli moim takim tutaj śrubokręcikiem z żaróweczką, czy prąd jest odłączony, tak, czy fazy są odłączone i tutaj nas nic tutaj nie kopnie podczas podłączania. Także ja tutaj mam taką bezpieczną alternatywę, bo wiem, że nie ma tutaj żadnego, teraz żaden prąd tam tutaj do mojej kostki nie dochodzi, ale mówię, jeżeli nie jesteście doświadczeni, nie wiecie jak to zrobić, to lepiej tego nie róbcie. Zawołajcie lepiej elektryka. A jeżeli wiecie, umiecie, no to możecie sami takie rzeczy podłączyć. Ja takie rzeczy podłączam, także nie ma problemu tutaj akurat. Także dobra, zakładam, na razie przekładam przez puszkę i podłączam pod kostkę mój halogen, także widzimy się za chwilkę. Słuchajcie, już mam podłączone wszystko. Brązowe do brązowego. Tak. Żółte, żółto-zielone to powinno być do żółto-zielonego, ale nie mam, jak widzicie. Ale podłączyłem go pod kostkę też. No i następnie tutaj niebieski z niebieskim, tak? No i teraz powieszę sobie ten halogen tam z powrotem na... Już przymontuję to tutaj do tego mojego kabłączka, czy tam tego uchwytu. Dobra, już mamy wszystko. Także jest tutaj podłączony halogen. Teraz trzeba zamknąć puszeczkę.
Zamykamy. Jest szczelne. No i teraz tutaj podłączymy sobie, tak jak tutaj mam opisane, niebieski, brązowy. Brązowy, niebieski. Tu mam? B. Brązowy, niebieski. No i teraz tak, niebieski. O kurczę. Niebieski, brązowy. Proszę bardzo. Nasz halogen już tutaj nam działa. Się zgasił. No bo go ustawiłem na dość krótko, także zobaczymy, czy się włączy jeszcze raz. Nie włączy się. Ale to nic. Teraz, bo zrobiłem, że ma być ciemno, także ustawiłem te wszystkie moje tutaj, te parametry, które Wam pokazywałem, tak żeby on się tutaj załączał. No i co? I to takie szybkie podłączenie. W razie czego można go tutaj łatwo odłączyć. No to tyle Wam chciałem pokazać. Mówię, ale jeżeli się nie znacie, to lepiej tego nie róbcie, bo z prądem to nie ma żartów. Lepiej zawołać elektryka i on tutaj dobrze podłączy wszystko. Także to dzisiaj na tyle Wam chciałem pokazać, jak ja tutaj podłączam halogen. Mam nadzieję, że będzie teraz działał dobrze. Także dzięki Wam za oglądanie tego filmiku. Jeżeli Wam się podobał taki film, zostawcie łapki w górę. Oczywiście komentujcie film. Wiem, że może niektórym się elektrykom się tutaj może to nie spodobać, że tego uziemienia tutaj nie podłączyłem, jak powinno być, bo to ma nas tutaj w jakiś sposób ratować też przed jakimś przebiciem. Także zawsze lepiej róbcie tak, jak powinno być, zgodnie ze sztuką. Także kiedyś, powiem Wam szczerze, że był tylko plus i minus i nie było tego trzeciego przewodu, tej trzeciej żyły, a teraz już te normy wszystkie tutaj wymagają, żeby ten trzeci przewód był, to uziemienie było, ale na przykład, to mówię, do tych elektronarzędzi to nie spotkałem się, żeby tam było uziemienie podłączone. A tutaj no, halogen dość będzie, można powiedzieć, że szczelny i tutaj żadnego przebicia nie powinno być. Przewód też jest dobrze zrobiony, ten, który wychodzi z halogena, czy tam z halogenu. Także wszystko powinno być ok. Dobra, to dzięki dzisiaj na tyle.
Widzimy się w następnym filmie. Cześć.